Wskazane.
Bardzo serdecznie Państwa witam. Nie wiem, czemu tak, takie ogromne grono, ale to już tutaj trener, koordynator pewnie gdzieś tam też musi tą informację przesłać, ile, co i jak. No to już jest, że tak powiem, problem tych, których nie ma. O tak. Ja mam nadzieję, że praca w tym roku w ośrodkach będzie nam się układała tak jak do tej pory, nie będzie żadnych, a może lepiej, tak jest.
A może lepiej. A może gorzej.
I jak Państwo wiedzą, teraz mam troszkę inną rolę. Mietek za chwilę Państwu przedstawi wszystko, jak to będzie wyglądało w tym roku. Trochę się pozmieniało, znaczy dosyć dużo się pozmieniało, jeśli chodzi o płace, o, już Państwo zauważyli, bo Mietek wystawił już Państwu umowy i rachunki się też pokazały i, i troszkę są te kwoty inne, jeżeli Państwo robili.
Nie wszyscy zaglądali pewnie do tego jeszcze.
Dlatego też ja tylko z mojej strony uczulam, uczulam na to, żeby zaglądać często do systemu, ponieważ tak jak gdzieś dzwoniłam do Państwa, jak ktoś tam tydzień czy nie zaglądał do systemu, nie logował się, nie wpisał tematu, my to wszystko dostajemy taką informację od razu z systemu i niestety nasza rola jest taka, żeby gdzieś tam weryfikować to i szkoda by było, jakby ktoś po prostu wypadł. Wiadomo, że to są jakieś tam dodatkowe pieniążki dla Państwa. To tyle z mojej strony, przekazuję głos Mietkowi. Ja będę
Tak, nie wszyscy mnie znają, tak już się przedstawię, jestem Mietek Olejnik. Na co dzień mieszkam we Wrocławiu, współpracuję we Wrocławiu tak przede wszystkim z Dolnośląskim Związkiem Piłki Ręcznej, gdzie jestem też trenerem, koordynatorem grup młodzieżowych. Oprócz tego współpracuję z klubami Handball dwadzieścia osiem, Most Wrocław i Forza Wrocław. To tyle, jeżeli chodzi o mnie. I teraz y, przedstawię Wam y, nowe stawki, które dotyczą też zarówno tych trenerów szkółek wojewódzkich, jak Waszych. Nie? I na szkoły podstawowe przewidziano szesnaście godzin. I tak, trener z licencją C będzie otrzymywał trzydzieści pięć złotych za godzinę, co wychodzi pięćset sześćdziesiąt złotych. Trener z licencją B czterdzieści pięć złotych, co wychodzi siedemset dwadzieścia złotych miesięcznie i trener z licencją A pięćdziesiąt pięć złotych, co wychodzi osiemset osiemdziesiąt złotych. Jeżeli ktoś ma podwójne klasy, no to wiadomo, że te kwoty się sumują. I tak przykładowo Trener, który ma dwie klasy, no to tam jak wychodzi siedemset dwadzieścia złotych, to w sumie będzie tysiąc czterysta czterdzieści złotych. Dodatkowe wynagrodzenia są za kampy, gdzie za i te wynagrodzenia będą y, dopisywane do pensji w rozliczeniu na cztery miesiące. I tak, trener z licencją C będzie miał siedemdziesiąt pięć złotych, jeżeli jedzie na kamp, no to trzy miesiące plus siedemdziesiąt pięć złotych. Trener z licencją B sto trzynaście złotych i trener z licencją A sto pięćdziesiąt złotych do, do miesiąca.
Zrobić. Nie wszyscy z Państwa założyli klasy już, a to już powinno działać. Państwo, przypominam, pracują od pierwszego września. E, więc wszyscy, część w ogóle nie wpisała jeszcze tematów, e, też zaglądałam, więc bardzo proszę co najmniej e, tak co drugi, co trzeci dzień uzupełniać to wszystko, żeby nie trzeba było tam. I proszę sprawdzić, zanim Państwo wejdą w system, z lewej strony na panelu Państwo mają te dodatkowe rzeczy, które teraz trzeba ogarnąć, czyli przede wszystkim te wpisanie planu. Tam są też testy, jakie Państwo obowiązują. Wszystko tam jest, to wszystko trzeba uzupełnić. Ja tylko przypominam o strojach, żeby Państwo uzupełnili rozmiarówkę i swoją, bo teraz przy nowej umowie trzeba wpisać swoją rozmiarówkę i, i rozmiarówkę dzieci, ponieważ jak się pokażą stroje, sytuacje były takie, jak trenerzy nie wpisali rozmiarówki, dostali po prostu to, co zostało. I wtedy tylko do siebie pretensje, ponieważ na samym początku, jak się zakłada klasę, trzeba te wszystkie rzeczy uzupełnić, trzeba wypełnić te wszystkie rubryczki i swoje, i dzieci. To tutaj tak z tych ważnych rzeczy teraz na początku przy pracy, tak?
Informacje o kampach. Tutaj Edyta podała kamp makroregionalny. Ja dodam, że tak, kampy wojewódzkie odbędą się dwudziesty siódmy trzydziesty wrzesień. To są chłopcy rocznik dwa tysiące piąty i bierzemy po sześciu zawodników plus jednego bramkarza. Do systemu jeszcze wpisujemy dwóch rezerwowych, czyli siedem plus dwa na wszelki wypadek. Yy, dziewczynki, ja to Wam już chyba przesłałem yy, mailem, jak ktoś wchodzi. Jak ktoś wchodzi, to, to, to wie wszystko. Yy, chłopcy, trzeci, szósty październik, yy, dziewczynki trzeci, szósty październik, rocznik dwa tysiące szósty. I tak samo.
siedem plus dwa, w tym jedna bramkarka. Najlepiej codziennie jak wstajecie włączyć tam, zalogować się, zobaczyć co i jak. To nic nie kosztuje, żeby być na bieżąco. Wszelkie informacje też yy, będę wpisywał co i jak, żebyście byli poinformowani na czas i na bieżąco.
Tak, oczywiście. Piątek jest dniem bez treningów i tu nie ma opcji, żeby ktoś sobie zaplanował zajęcia O S P R-u. Ja przypominam, że zajęcia O S P R-u to są zajęcia, mogą być indywidualne, więc można e, pracować z częścią grupy też, tak? E, czyli mogą być na jakiejś sali z lustrami, czy w zależności od tego, co Państwo robią, nie musi to być wielka hala, e, ale nie, piątek nie wchodzi w grę, ponieważ my dążymy cały czas do tego, żeby te szkoły, S M S-y, tak, e, gdzie wysyłamy młodzież z całego województwa, żeby była szansa, żeby grali w swoich zespołach, tak? E, czyli po prostu piątek, wtedy te dzieci wracają do domu i nie ma takiej opcji.
Do klubów, ewentualnie trening w swoim klubie.
E, I nie ma takiej opcji, żeby, ale tu nie będziemy robić. Nie ma wyjątków, po prostu nie ma piątków. Proszę nie planować zajęć w piątek. Mhm.
Ostatnie pytanie.
Mhm.
Eee, chłopak spoza szkoły.
Może być i już odpowiadam na to pytanie. Jeśli mają Państwo zdolną młodzież spoza szkoły, ktoś jest naprawdę godny uwagi, szkoda go gdzieś e, e, przegapić, więc trzeba się wybrać do dyrektora danej szkoły i poprosić o zgodę dyrektora na to, żeby dany uczeń z tą grupą trenował. Nie ma to problemu, bo u nas to też w Głogowie działa. Pani dyrektor podpisuje, tak, że ten, ten, ten trener ma takie, taką listę, że ten, ten i ten za zgodą pani dyrektor z tą grupą trenuje, mimo że nie chodzi do danej szkoły. Nie ma problemu i zgłasza się go do systemu normalnie za zgodą koordynatora.
I do, do was wysyłać?
Tak? Można. Jak najbardziej, bo my właśnie szukamy tych perełek, tak?
Raczej do wiadomości, bo zgoda na pewno będzie, nie? Raczej do wiadomości tylko, bo na pewno taką zgodę udzielę, nie? Że jak macie dobrego ucznia, żebyście go mieli.
No nie, ty musisz sprawdzić mnie, tak, czy pani dyrektor podpisała i dopiero możesz udzielić zgody.
No, no tak, czyli wiadomość muszę mieć. To co mówię, wi- do wiadomości, bo jak będę miał wiadomość, no to zgodę na pewno wydam. Nie będę robił żadnych problemów.
Moje pytanie ostatnie.
Tak, odnośnie treningów, to tutaj podał Mietek ile godzin, to tutaj się nic nie zmienia, piątki odpadają.
Nie ma J T S-ów, tak?
To, tak, J T S to wiadomo, że to wypadło i na jakich zasadach to, to już Państwo wiedzą. Bardzo proszę, jak wrócicie do domu, żeby zrobić system, czyli trzeba wbić zgody wizerunkowe, jeśli mają Państwo zawodnika, który jeszcze nie ma, no właśnie, to są ważne rzeczy, który jeszcze nie ma wbitej zgody, bo bez tego nie może brać udziału w zajęciach O S P R-owych. Bardzo proszę o promocję ośrodków szkolenia piłki ręcznej. Bardzo mało szkół się promuje. Jak Państwo wiedzą, tylko trzy szkoły w województwie są szkołami ośrodkowymi, a jak nie działa tam tak jak trzeba, no to po prostu będziemy myśleć o tym, żeby inne szkoły dołożyć. To nie jest groźba, tylko my jesteśmy rozliczani za wyniki, tak, też jak, jak tam pracują, ile młodzieży się dostanie do S M S-ów. I tutaj szkoła obroni się tym, jeśli rzeczywiście dostał się zawodnik, tak, to nie tylko do S M S-u do Wrocławia. Ja przypominam, że S M S-em naszym wojewódzkim jest S M S Junior Wrocław. Więc proszę już też pomyśleć o tym, żeby co najmniej ten jeden zawodnik, jeśli nikt nie poszedł do S M S-u do e, tutaj akurat Płocka, czy Gdańsk, czy Kielc, czy, czy Kwidzyna, żeby co najmniej jeden zawodnik dostał się do S M S-u Junior Wrocław. Załóżmy na zasadzie, że w weekendy będzie grał ze swoją drużyną, ale szkoły ośrodkowe muszą wysyłać zawodników najlepszych do tych szkół. To, i teraz będzie to już bardzo weryfikowane, stąd też uczulam Państwa na to, żeby się zapaliło światełko, bo inaczej nie będzie można utrzymać takiej szkoły. No Państwu też powinno zależeć na tym, żeby jakieś tam środki dodatkowe mieć, a koordynatorzy w sprawozdaniu to wszystko wpiszą.
Też wakacje dostawaliśmy, że tak nie logowanie, no ale tak wiadomo, nie płacą. No to ja was przynajmniej uspokoiłem. Ale teraz od września logować się, przynajmniej ten raz w tygodniu, odczytać wiadomości i, i żebyście byli na bieżąco, nie? I badania zrobić jak najszybciej i to wszystko nanieść. Dobra, to z mojej strony wszystko.
Jedna rzecz, jeżeli Państwo macie jakieś bezpośrednie pytania, to też będzie numer do Pani Edyty i będzie można z nią się skontaktować.
Nie wiem, czy...
Jest też również na mailu O S P R-owskim. Jeżeli Państwo wejdziecie w wiadomości, chcecie wysłać wiadomość koordynatorzy i tam Pani Edyta też jest jako, jako i tu można do niej napisać.
Dokładnie tak. Zanim przekażę głos, to ja tylko jedna informacja odnośnie kampu makroregionalnego. W systemie jest on już wpisany. Nawet wysłałam do Państwa informację tych, którzy są odpowiedzialni za Licea, czyli te szkoły średnie, ośrodkowe, aby już zgłaszać młodzież. I tutaj tylko jedną rzecz, jedną taką prośbę mam, ponieważ bardzo weryfikowane będą teraz te kandydatury tych uczniów, którzy jadą na te kampy, czy to wojewódzkie, czy centralne. Moja prośba, żeby jednak przejrzeć te testy i faktycznie na kampy wysyłać najzdolniejszą młodzież, ponieważ tutaj na kampie centralnym mieliśmy troszkę problemów z taką młodzieżą, która nie powinna się tam znaleźć najzwyczajniej w świecie. To już jest kolejny rok szkolenia, gdzie no, to już ta młodzież musi być bardziej wyselekcjonowana. Nie można puścić na kamp po pierwsze nieprzygotowanej młodzieży, a uzyskaliśmy informację od dzieci, że trenerzy nie przekazali najzwyczajniej w świecie im informacji, jak mają się przygotować, z czego, na przykład na kamp centralny, gdzie wszystko było w systemie i
A Pani koordynator, tylko jedno słowo. Ja Państwa uspokoję. Nasze dzieci były bardzo dobrze przygotowane lubuskie. Nie mieliśmy, nie mieliśmy z tym problemu.
Akurat, akurat jeśli chodzi o województwo lubuskie, to tutaj większych uwag nie było, ale uczulamy na to, ponieważ będziemy to już teraz bardzo dokładnie weryfikować, żeby się to nie
To, co powie, tak jak powiedziała Pani Edyta przed chwileczką, my mamy taką strukturę. L O Słubice jest znak zapytania, bo dzisiaj mamy rozstrzygnąć, jak będzie wyglądała sprawa Ogólniaka w Słubicach, bo problemem, największym problemem jaki jest, to jest brak trenerów i tutaj się zastanawiamy i cały czas z panem Jerzym i z panem Sławkiem e, jesteśmy na łączach i cały czas chcielibyśmy, żeby tą strukturę tego O S P R-u w Słubicach utrzymać, tym bardziej, że są e, fajne dziewczyny, które będą grały w juniorce młodszej i myślę, że szkoda, żeby te dziewczyny gdzieś tam nam zginęły e, z firmamentu. Chciałem powiedzieć tylko, że dziewczyna ze Słubic, Natasza Tańczak, została powołana do kadry Polski do rocznika dwa tysiące cztery, była na konsultacjach w Cytniewie, także jest nam z tego tytułu bardzo, bardzo miło i gratuluję tutaj trenerom, że taka zawodniczka się też gdzieś znalazła. Jest to kolejna zawodniczka ze Słubic, która była w kadrze Polski, bo wcześniej, przypominam, była Martyna, Marta, Marta Wroniewicz. Jest uczennicą S M S-u. Zobaczymy, jak będzie się to rozwijało. Proszę Państwa, mamy L O Słubice, jedynka, pan Jerzy Grabowski, Stan Sławomir Rugiewicz, klasa od klasy czwartej do klasy ósmej, pełny cykl szkolenia w, w tej szkole. Następnie jest szkoła Kowalów, jest Andrzej Adamski i Andrzej Nowakowski, pełny cykl szkolenia od klasy czwartej do klasy ósmej. S P dwa Świebodzin, pełny cykl szkolenia od klasy czwartej do klasy ósmej. Jeżeli jesteśmy przy S P dwa Świebodzin, chciałbym przywitać dwóch nowych trenerów, którzy będą pracowali z nami w tym roku w S P dwa Świebodzin. Jest to pan Jan Kaniecki, witam serdecznie, Janku, na pokładzie, będzie się zajmował klasą ósmą. I witam Łukasza Jacykowskiego, który będzie zajmował się chłopcami w klasie, w klasie ósmej. Tak to, z czego to wynika, od razu powiem. Wynika to z tego, że Jędrzej Jużmiński zrezygnował z pracy w O S P R-ze i Poprosiliśmy Łukasza, żeby Łukasz swoim doświadczeniem i swoimi umiejętnościami postarał się nam pomóc tutaj, a Janek Kaniecki z tego tytułu, że większość dziewczyn to są właśnie uczennice, gdzie Janek z nimi pracuje i ma ten bliższy kontakt, będzie jeździł na konsultacje, dlatego żeśmy wybrali tutaj, wybraliśmy, wybraliśmy tutaj, tutaj Janka. Yy, Tak wyglądała, tak wyglądała, tak wyglądała struktura dziewcząt, struktura chłopców L O siedem Ireneusz Żuczek i Paweł Petela. Mamy pierwszy raz udało nam się stworzyć klasę sportową w siódmym liceum ogólnokształcącym. Walczyliśmy od tego, o to od momentu powstania O S P R-u. Serdecznie gratuluję i dziękuję, Paweł, bo to dzięki Twojemu zaangażowaniu ta klasa udało się, żeby ta klasa dwa tysiące cztery powstała. Myślę, że wszyscy powinniśmy być bardzo dumni z tego, że udało nam się stworzyć taką klasę w województwie lubuskim. Jest to pierwsza klasa. Myślę, że będzie to za, za zalążek do powstania Szkoły Mistrzostwa Sportowego, bo takie są planowane w każdym województwie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. S P dziesięć Paweł Petela, klasa piąta, klasa e, siódma. S P dwa Gorzów Paweł Cichoń i Janusz Szopa, klasa piąta do klasy e, ósmej. I S P dwa Świebodzin, Arek e, i cała e, ekipa, czyli Igor, e, Daniel, Łukasz e, i Zbyszek od klasy czwartej do, do klasy, a przepraszam, jeszcze Karolina jest, zapomniałem, przepraszam, i jest jeszcze e, Beata Mrozowicz jest. To są te dwie panie, które dzisiaj w tym roku z nami, z nami pracują. E, proszę Państwa, e, widzicie Państwo, jakie obowiązki będą na Was, na was e, spoczywały? Przede wszystkim bardzo proszę o założenie klas, czyli wpisanie wszystkich. Sprawdzałem dzisiaj rano przed wyjazdem, jeszcze nie wszyscy założyli klasy, dlatego bardzo bym prosił, żeby do poniedziałku były te wszystkie klasy pozakładane u Ciebie, żeby wpisani. Proszę wpisać, jest nowa zakładka, plan treningów. Proszę wejść tam w plan na dole po lewej stronie, jest plan treningów. Proszę wejść, wpisać, kiedy Państwo macie trening i pod spodem zaznaczyć halę i jeszcze ewentualnie dopisać, dopisać adres tego, gdzie jest. Yy, opracowanie, wpisanie terminów testów. Też bardzo proszę, żebyście Państwo zaplanowali, kiedy Państwo chcecie przeprowadzić testy. Yy, ja tutaj Państwu puszczę jeszcze listę, Państwo sobie możecie zobaczyć. Ja za chwileczkę powiem, jakie testy obowiązują w jakich klasach, ale jeżeli Państwo macie jeszcze jakieś wątpliwości, to bardzo proszę, żeby sobie sprawdzić, która klasa, który test przeprowadza i, gdzie, i, jaki, i kiedy się go przeprowadza. Żeby tych samych testów nie powielać, bo na przykład, proszę Państwa, testy sprawności ukierunkowanej robimy my, koordynatorzy, na konsultacjach wojewódzkich i konsultacjach krajowych, dlatego nie ma sensu robić tych testów ewentualnie na...
No tam na stronie powinno być napisane, które obowiązują i koniec.
No tak, tylko że ja przypominam, bo niektórzy jeszcze, jeszcze nie wiedzą, jakie, jakie testy mają robić.
No.
Proszę Państwa, opracowanie konspektów, jeżeli będzie, bardzo bym prosił, e, bo wiecie Państwo, no jest to rygorystycznie przestrzegane w tej chwili przez Panią koordynator. Wcześniej jak był Michał, to może tego nie było tak bardzo rygorystycznie, teraz jest bardzo rygorystycznie. Ja dostaję informację, e, że tacy, tacy trenerzy nie mają zrobionych konspektów. Bardzo bym prosił, żeby te konspekty zrobić i, i nie będzie, nie będzie z tym problemu.
Ci, którzy zakładają klasę po raz pierwszy albo mają nowych uczniów, pamiętajcie Państwo o wgraniu zgód na przetwarzanie danych osobowych i yy, wizerunku.
Wymagania od góry są takie, a ich nie znają. Na tym będą grupy zakładać, także nawet wirus nie będzie trenował.
Też uczeń nie może być w systemie, jeżeli czegoś takiego nie ma, bo system zaraz po prostu wyrzuca. Ja dostaję na czerwono, że mam po prostu zareagować. To jest tak. Yy, proszę Państwa, żeby nie było tej sytuacji, co było w zeszłym roku, że ktoś mówi, że nie dostał sprzętu, ale Arek, bo będzie ten sam numer, co w zeszłym roku.
Wszystko zamawiacie.
Że ktoś nie dostał sprzętu. Proszę Państwa, bardzo proszę, w systemie, w zakładka sprzęt sportowy wprowadzić każdemu uczniowi rozmiar sprzętu. Rozmiar sprzętu. Proszę Państwa, dzie- prowadzenie dziennika w zajęciach w O S P. Ja mówię o tym już od, od trzech lat, ale naprawdę yy, bardzo Państwa proszę. Wpisujmy tematy zajęć na bieżąco.
Upominać.
Bo oprócz to, co ja muszę zrobić jako koordynator, przede wszystkim muszę wprowadzić szkoły do systemu. Jeżeli jest zmiana nazwy szkoły, to też bardzo proszę, żeby taką informację przedstawić do mnie, bo ja muszę to zmienić w systemie. Muszę aktywować i dezaktywować trenerów, czyli wszyscy Państwo jesteście już wpisani do systemu i już Państwo możecie działać. Przypisywanie trenerów do szkół to też jest zrobione, umowy są już założone. W systemie są umowy. Bardzo bym prosił, żeby te umowy wypełnić, tylko żeby dobrze wypełnić, żeby nie było później tak, że czegoś, czegoś brakuje i pani dzwoni do mnie księgową i pani Darku, bo tam któryś nie wypełnił trener i trzeba to zrobić. I umowę podpisaną z tymi oświadczeniami wysyłamy do Warszawy. To wygląda tak sytuacja. Jak pracujemy? szesnaście godzin w szkołach podstawowych klasa cztery osiem, dwadzieścia cztery w O S P R-ach, chyba że jest klasa sportowa i za zgodą koordynatora makro, wojewódzkiego makroregionalnego zmniejszamy do szesnastu, żeby nie było za duże, za dużego obciążenia tych dzieciaków. Czyli tak to wygląda w systemie, w systemie, który mamy. I teraz, proszę Państwa, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o wynagrodzenie? Jeżeli trener pracuje, bo wynagrodzenia będą tak, trzydzieści pięć złotych za licencję C za godzinę, czterdzieści pięć za licencję B, pięćdziesiąt pięć za licencję A. I teraz trener przy licencji C zarabia będzie pięćset sześćdziesiąt złotych w tym roku brutto, trener z licencją B siedemset dwadzieścia, trener z licencją C osiemset osiemdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt złotych. Jeżeli trener jedzie na konsultację z licencją C, dodatkowo dostaje miesięcznie siedemdziesiąt pięć złotych wynagrodzenia, z licencją B sto trzynaście złotych, z licencją C, A sto pięćdziesiąt złotych dodatkowo wynagrodzenia do pensji. Państwo, umowy będą zawierane, zawarte są od września do grudnia. Państwo macie już je w systemach, tak jak powiedziałem, możecie sobie wypełnić. Yy, rachunki. Proszę Państwa, Do każde, każdego, do piąte, piątego każdego miesiąca ja wysyłam do Państwa rachunek. dwudziestego chciałbym, żeby rachunki były wypełnione. Ja te rachunki sprawdzam, zatwierdzam i zazwyczaj wysyłam do Państwa z powrotem albo es em esem, że te rachunki już można wysłać do Warszawy. Ja robię taką zbiorówkę i mam w systemie zaznaczone, który trener już ma zrobione, a który nie ma. Ja sobie sprawdzam, czy trener ma zrobione tematy wszystkie, czy są testy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli Aha, jeszcze zwolnienia lekarskie. Proszę Państwa, nie ma możliwości pracy na zwolnieniu lekarskim. Nie ma możliwości pracy na zwolnieniu lekarskim. Jeżeli jest taka sytuacja, że Państwo w danym tygodniu jesteście na zwolnieniu lekarskim, to bardzo proszę, żeby sobie zaplanować odrobienie tych zajęć w następnych tygodniach. Jeżeli to jest, zdarza się tak, że to jest ostatni tydzień danego miesiąca, to ja Państwu przypominam, że my w styczniu mamy niepłacone za zajęcia. To bardzo bym prosił, żeby ten styczeń sobie Państwo przepracowali i ewentualnie te godziny, które Państwo macie w styczniu przepracowane, gdzieś tam wpiszecie sobie w systemie przykładowo ostatnie zajęcia w, w danym miesiącu. No jesteście Państwo chorzy, a już system poszedł, że są zatwierdzone. To w tym systemie tam później tylko w uwagach napiszcie Państwo zajęcia odpracowane w styczniu tego roku i tak dalej, i tak dalej. To szkolenia trenerów. W tym roku szkolenia trenerów będą podzielone jak gdyby na dwie grupy. Jedna grupa północna to będzie dwudziestego drugiego listopada w, w, południowa, przepraszam. Dobrze, Cetniewo, dwudziestego drugiego listopada w Cetniewie i wszyscy ci z Państwa, którzy chcą jechać na szkolenie do Szczyrku, do Cetniewa, w systemie wpisują, że chcą jechać do, Szczyrku, do Cetniewa. Zaznaczacie Państwo w systemie tam, gdzie są szkolenia, proszę wejść w system i wpisać sobie, że Państwo chcecie jechać. Jeżeli Państwo chcecie jechać.
Yy, więc tak, tak jak tutaj Darek przedstawił, no, głównym moim zadaniem są w zasadzie badania F M S. Te badania będę przeprowadzał u Państwa na miejscu w szkołach, w klasach, z tego co widziałem, od siódmej do pierwszej L O. Chciałbym to zrobić już w październiku, żeby mieć to z głowy, bo później raz, że Darek mnie naciska, <laughs> Dorota, że nie mam powprowadzanych badań, natomiast tak jak mówię, październik chyba będzie najlepszy, bo wszyscy już będą mieli porobione badania lekarskie, będzie wiadomo, kiedy te treningi się odbywają. <clears throat> I telefonicznie z każdym z trenerów y, będę starał się skontaktować i umówić na taki termin, który będzie pasował y, i jemu, żeby nie zaburzyć, y, i wam, żeby nie zaburzyć y, pracy, i mi. E, oprócz tego udział w konsultacjach, no ale to wiadomo, te osoby, które są na konsultacjach, to ja tam jestem do dyspozycji przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dyżur telefoniczny, e, codziennie od poniedziałku do piątku, można praktycznie cały dzień do mnie dzwonić, nie ma żadnego problemu. Dodatkowo Dwa dni w tygodniu będę na hali sportowej w Świebodzinie na tych zajęciach, które będzie prowadził Janek z Karoliną i tam też jestem do dyspozycji waszej i waszej młodzieży. Moje zadanie w zasadzie ogranicza się do tego, żeby skonsultować tą młodzież i pokierować ją dalej. Jeżeli są kontuzje jakieś poważniejsze, z racji tego, że pracuję w ośrodku ortopedycznym, to uda, udawało mi się do tej pory zawsze tą konsultację z lekarzem załatwić tak, że to było szybciej, więc myślę, że to też się, to też się będzie udawać w tym roku. To w zasadzie chyba tyle, jeżeli chodzi o, o moje obowiązki.
Co jeszcze? Macie Państwo jakieś pytania? Coś byście Państwo chcieli wiedzieć ode mnie? Czegoś nie powiedziałem? Aha, pomoc techniczna informatyczna. To jest numer do y, naszego informatyka w Warszawie, Kamil Moroń. Wszystkie sprawy związane z jakimiś tam problemami w pracy w systemie, to bardzo proszę dzwonić do Kamila. E, Kamil jest bardzo miłą, sympatyczną osobą e, i na pewno się postara. Jeżeli nie będziecie mogli się Państwo do niego dodzwonić, to proszę zadzwonić do mnie, ja spróbuję się, zazwyczaj ode mnie odbiera każdy telefon, także jeżeli ten, to przekażę taką informację, że jest. Bardzo proszę, na koniec. Do końca tygodnia chciałbym, żeby wszyscy mieli założone dzienniki w systemie. Wpisanych uczniów do systemu i już tam gdzieś te zajęcia organizacyjne też, żeby tematy były pouzupełniane, bo już też dostałem. Proszę Państwa, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze przybycie. Jeżeli będziecie mieli Państwo jakiekolwiek problemy, proszę dzwonić do mnie, praktycznie jestem cały czas uchwytny, także nie ma, nie ma problemu. Ci Państwo